Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam po Dniu Kobiet? Dzisiaj mamy dziewiątego marca. Mam nadzieję, że nie wszyscy się upili z tego powodu. <laughs> Cześć, witajcie. Wróciła mapa Bagno <clears throat> i zaraz sobie ją zobaczymy. Ja już zagrałem jedną bitewkę taką treningową. Tak więc sobie zaraz zobaczymy. Jeżeli... Czekajcie, zrobimy pokój, stwórz pokój. Ustawienia. Co my tutaj ustawimy? Dajmy jej piętnaście minut. Niech będzie. Limit graczy. A niech... Tak kurde, żeby się tam mocno nie wybijali, to może damy... O tak. Publiczny, niech będzie. Mm, efekt widza. Dobra. Z, aha, mapa. Jeszcze mapa. Gry losowo, wersja i mapa bagno. Jest bagno. Jest bagno. Ustawienia. Czekajcie. Czy nam wszystko zapisało dobrze? Dobrze, niech będzie. Jest Kamakul. Kamakul się pojawił. Wybierzmy czołga, bo chodzi mi tutaj, żeby pokazać wszystkim, jak ta mapa wygląda. A bardzo się zmieniła. Sporo jest drzew, krzaczorów. Właśnie Wargaming nas poinformował dosłownie kilka minut temu, że odblokowali nam skurny byki mapę bagno i już jest dodana w grach losowych. Bardzo fajnie. Pamiętacie w ogóle mapę bagno? Tutaj mamy kamperecz, kamperskie góreczki. Tu oczywiście przepychacz też szedł tędy, tą stroną. No i dobra, tak, tak sobie pojedziemy. Mamy na środku zamczysko, czy to nie wiem, jakiś klasztor, zaraz zobaczymy. Zobaczcie, ile jest krzaków ogólnie. Ja przeważnie at- atakowałem, zaraz wam pokażę gdzie. Przeważnie do tego zamku dojeżdżałem, jak zaczynałem z tej strony. Jak była bitwa standardowa. Jakiś klasztor, nie wiem co to jest, coś tam jest. I tutaj, na tej górce, ale to oczywiście musi być czołg wieżowy. I tutaj na tej górce łapaliśmy te pojazdy, które przejeżdżały aż na A zero. Tak więc tutaj można było ładnie ich łapać. Ewentualnie, jeżeli nikogo nie było, no to tu można było również delikatnie próbować, ale cały czas patrząc na prawą stronę. I można było tutaj pograć na wieżę. I tych kamperów, którzy tu stoją, po prostu ich wtedy mogliśmy atakować. No, krzaków jest dodane naprawdę sporo. Poczekajcie, pojedziemy teraz na ten przepych.
To nie, nie opłaca się. Wiem, że cena jest dobra. Słuchaj, jak nie masz co robić z kasą, to możesz kupić. Tam jeszcze jest jakieś chyba osiemset golda. Ale sam czołg, no chyba żebyś po prostu polował na to, że czołg będziesz miał, a w razie czego jak ci z karty wypadnie, to, to będziesz miał wtedy zwrot z tego golda, nie? O, tutaj jest przepych dla czołgów ciężkich przeważnie, ale również też się atakowało tą stroną. No dużo, dużo krzaczorów dodali. To było całkowicie łyse pole tutaj. Teraz tych krzaków jest sporo. Oni, oni te mapy, tak szczerze wam powiem, przerabiają i dodają tych krzaków pod zimną wojnę. Oni nie patrzą kompletnie na drugą, tylko na zimną. Tak żeby te czołgi tutaj wcisnąć i żeby gdzieś tam za tymi krzak-, krzaczorami stały sobie i można było grać, tak? Czekajcie, tędy przejedziemy. Jeszcze mamy dwanaście minut, spokojnie. Tu jest oczywiście baza. Zaczynając od bazy czerwonej, tak jak tutaj. To właśnie tam się jechało na A zero, w tamtą stronę na górkę, ewentualnie tutaj. No tutaj bardzo dużo czołgów stawało tu w tym miejscu, tutaj, w tym miejscu, tutaj. Tak mniej więcej się czołgi rozstawiały. Ale grając na przykład ciężarem mogliśmy próbować atakować tą flanką, tak żeby się nie wystawiać. I przeważnie też właśnie taki ala przepychacz był zaraz przy tamtym drugim zamku, klasztorze, jak zwał, tak zwał. Tędy można było bez problemu przejechać, dlatego że ich czołgi, czekajcie, gdzie one kurnia, nie, nie widzę teraz tego dobrze. Tych drzew nakładli <laughs> tyle, że naprawdę nic nie widać. Tam oni stawali sobie na takim, o, o tu właśnie, mniej więcej na tych góreczkach. Tu? Tak, tak. Tutaj. Udajmy, że jedziemy czołgiem ciężkim. I podjeżdżając tu, tak jak gramy na przykład czołgiem ciężkim, na ten przepych tak zwany, musicie bardzo uważać. Po pierwsze, na czołgi właśnie tutaj, gdzie jest Krzysiek wyjechał. Tu przeważnie też czołgi wieżowe stawały i kontrowały te czołgi, tak jak ja teraz tutaj gram. Ewentualnie przeciwnik stawał przeważnie właśnie, zaraz wam pokażę mniej więcej gdzie. O, tu w tych miejscach i mieli bicie właśnie na was, tak więc musicie bardzo uważać. He, którą stroną lepiej atakować? Szczerze powiem, ja zawsze starałem się grać środkiem. Ewentualnie jak już robiłem kontrę, no to właśnie albo tu jechałem, Albo tam pod tamten ala klasztor zamek. Tutaj w tym miejscu grałem i właśnie przeważnie grałem na wieżę z tymi czołgami, które tutaj, tutaj wyjeżdżają sobie, tak jak ja podjeżdżałem przed chwilą, tak? O tu. My teraz pojedziemy na ich górkę, kamperkę. Ciekawi mnie, czy zrobili podjazd na górę, bo można było się wcisnąć czołgiem. Zaraz zobaczymy, poczekajcie, czy nie wiem, czy tym akurat dam radę, lightem. Pewnie tak, ale tym... Aj, zablokowali to, ale jaja. Tutaj był wjazd na górę. Wzięli to skórne byki, zablokowali, tak. No dobra, zaczynamy z tej samej strony. E, I od razu pojadę właśnie tutaj na tą górkę kamperkę, gdzie mniej więcej ja gram, e, zaczynając od tej strony. Jak nie jadę tu pod ten właśnie ala zamczysko, tu w tym miejscu, tak jak zaczynałem właśnie wcześniej. Teraz pojedziemy sobie tu na te rejony, mniej więcej na G, G sześć, G siedem i wam pokażę też również właśnie kontrę na te pojazdy, które tu podjeżdżają, tak jak pokazywałem wam te czołgi ciężkie. Kogo nie witałem? Witam serdecznie, cześć Fejdek, siemandero, cześć Zbyszku, siemanko. Grając tu, w tej pozycji, musicie bardzo uważać, bo jesteście praktycznie odsłonięci i cały środek, tamten środek ma na was bicie, tak więc tutaj raczej nie próbowałbym. Ewentualnie jak już, jak chcecie na przykład łapać te czołgi, które tam będą jechały, tak jak właśnie podjeżdżając pod ten zameczek i tam jadą na górę, to tu można je łapać, ale to jak już, to ustawiać się w tym miejscu, w tej pozycji, dlatego że tutaj za cała górka ich kamperska ma wtedy bicie na was, jak dostaniecie spota, to szybkie zejście. No tutaj jest dość taka otwarta przestrzeń. Dobra, no i tu mamy taką przeciwną górkę kamperów, gdzie wszyscy stoją i czekają <laughs> tylko, który zostanie wyświecony tu właśnie jak są poustawiani. Po przeciwnej stronie praktycznie identyczna góreczka jest. Można nawet środkiem czasami zaatakować. Zaraz przejdziemy ten środek, ale wam jeszcze pokażę właśnie tą kontrę, tak żeby łapać te czołgi, które tam próbują na zamek podjeżdżać. No tu mniej więcej, czekajcie, kurde jak te dymy te dały, dali. O tutaj o mniej więcej przestrzał powinien być na te czołgi, które tam podjeżdżają pod ten, za, pod to zamczysko. Dobra, poczekajcie, przejedziemy. Spróbuję środkiem przejechać i zobaczymy, czy bardzo zwalnia nam pojazd.
Nie, tak nie ma tragedii. Ale tutaj było łyse, nic kompletnie nie było. Teraz tych drzew nada-, nadawali trochę. Ale tego to było, czy nie było? To mi się wydaje, że tego nie było. A może... Nie, chyba, nie, chyba, nie było aż takie to duże, pamiętacie? Czy to było? Bo oni tu zawsze stają właśnie tu na tych górkach. Wydaje mi się, że aż takie to... Ten, kurde, ta kupa cała nie była taka wielka. Uj, nie mogę wyjechać. No i to jest ta pozycja tam, o, w oddali, tam gdzie właśnie przed chwilą byłem i to otwarte pole. No tu musicie uważać na to. Ewentualnie kontrować, kontrować, ewentualnie również łapać czołgi, które jadą z bazy czerwonej, yy, zielonej, sorry, z bazy zielonej. Tutaj można było stawać i łapać te czołgi, które tutaj pod górkę jadą linią zero. No ale musimy uważać tu na te czołgi po naszej prawej. No trochę tych głazów chyba dorzucili. Tego aż tak nie było, mi się wydaje. Aż tyle tego. No poczekajcie, przejedziemy tu. No jest tych krzaczorów do groma drzew, zasłania trochę. Zaraz będziemy grali bitwy na żywo. Zobaczymy, może akurat nam tą mapkę wylosuje. Fajnie, że wróciła. <laughs> Ciekawi mnie, jak, jak to będzie się towarzystwo rozjeżdżało. Fajnie, że wróciła ta mapa. Dość fajna mapka, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no wiadomo, stare mapy mają ten swój klimat, nie? Mają swój klimat. Bardzo często właśnie czołgi ciężkie z tej górki zjeżdżając tam, tędy będą podjeżdżać też. No i nie ma spota. I nie ma spota. Wydaje mi się, że te krzaczory będą lepiej działały. A czekajcie, jeszcze jedna pozycja. Oj, oj, oj. No, trzeba uważać. Mi się wydaje, że ten zjazd nie był aż tak stromy. Ale kurde, zablokowali tutaj tą górkę. Tam lightami można było podjeżdżać. Również bardzo często możecie spotkać właśnie graczy w tej pozycji, gdzie będą próbowali łapać te czołgi, które tamtędy będą jechać tą linią jeden. No i tutaj tak samo, bardzo często właśnie czołgi stają. Też trzeba uważać.
Tutaj raczej jest tak samo, no ale właśnie tu była góreczka do wjazdu dla czołgów lekkich, ale widzę, że to zablokowali i nie ma podjazdu. Hmm. Czy dobrze, że to zrobili? Moim zdaniem powinny być takie miejsca dla czołgów lekkich czy dla niszczarek od czasu do czasu. A jeszcze tędy przejedziemy sobie. Zobaczymy, jak tutaj jest ten ala wąwóz. No, mniej więcej tak samo jak było. Tak. Siemano, kogo nie powitałem, witam serdecznie. Tutaj mamy akurat bitwę standardową, ale mamy też i oczywiście inne tryby. Na tej mapie jest dużo, naprawdę dużo fajnych miejsc, gdzie możemy fajnie pograć. Najlepiej grać oczywiście czołgiem z opuszczaniem działa, ale i placki też się odnajdą. Dobra, Wallace, jak mnie słyszysz, jesteś na czacie, możesz do mnie strzelać. Będziemy kończyć i odpalamy oczywiście bitwę na żywo. Zobaczymy, może akurat nam polosuje tą mapkę. No jest zalesienia sporo. To było łyse, dosłownie łysiuteńkie. Było dużo widoczno, widocznych miejsc, tak powiem. Łysiutko było. A teraz trochę tego jest. Woda, jak widzicie, nie zwalnia. Powinna zwalniać. No bo niby bagno jest, tak? Dobra, gdzie jest Wallace? Strzelaj do mnie, gdzie jesteś?